Adsystem to przede wszystkim systemy wystawiennicze, innowacyjne. Skupiamy się na systemach, które są przystosowane do wewnątrz. Skupiamy się właśnie tutaj na tekstyliach. Mamy przeróżne ściany, standy, stoiska. Wszystko, co pozwoli klientowi zabudować swoją przestrzeń na danych targach. Działamy na rynku już ponad 10 lat. Nasza oferta jest skierowana na pewno do agencji reklamowych, jak również do klienta końcowego. Wyróżniamy się oczywiście innowacyjnością. Mamy wiele różnych pomysłów, które właśnie wdrażamy. Czyli mianowicie mówię tutaj o różnych ściankach Vario, które mają przeróżne kształty. Jest to oczywiście sublimacja, tekstylia. Takie ścianki cieszą się ogromnym zainteresowaniem, także wydaje nam się, że jest to nasza perełka. Tak naprawdę wyprodukowanie przykładowo takich ścianek Vario, o nich cały czas mówię, bo to jest taki system, którym najczęściej cieszy się największym zainteresowaniem. Czas od momentu zamówienia i zaakceptowania projektu, który dostarcza do nas klient, to jest około 5 dni roboczych na wykonanie takiej ściany. Oczywiście są systemy, gdzie potrzebujemy troszkę więcej czasu, ale oczywiście staramy się być zawsze, żeby wszystko było w ekspresowym tempie. Teraz też promujemy system multiframe, czyli taki system modułowy, gdzie jest możliwość montażu ekranu, jak również półek. Wprowadzamy też do oferty sofy, które są z nadrukiem. W chwili, gdy klient dostarcza do nas grafikę, drukujemy również sofy. Także cały czas rozszerzamy naszą ofertę i mam nadzieję, że to oczywiście będzie się sprawdzało. Nasze biuro jest we Wrocławiu przy ulicy Atramentowej 11. Posiadamy oczywiście w swojej firmie showroom, gdzie można przyjść, zobaczyć produkty, sprawdzić na własne oczy, czy jest to, spełnia to oczekiwania klienta. Więcej informacji o nas jest na stronie internetowej www.adsystem.pl. Oczywiście można nas znaleźć także na Facebooku. Zapraszam.